Cześć, mam na imię Mikołaj i od miesiąca pracuję jako Junior Java Developer. Wcześniej pracowałem w małej firmie transportowej. Temat bootcampów jest już od dawna wałkowany i myślałem, że się na taki nie zdecyduję, bo szkoda kasy i cała wiedza jest w internecie. Jednak po miesiącach samotnej nauki, gdy miałem już ten fundament, podstawy programowania w Javie, nie wiedziałem, co dalej, nie wiedziałem, w jaki sposób uczyć się frameworków, nie wiedziałem, jaki projekt zbudować. I dla mnie w tej sytuacji kurs okazał się strzałem w dziesiątkę, gdyż wyznaczył dla mnie kierunek, nie dał mi rozwiązań na tacy. Nie wierzcie w hasła dużych bootcampów, że ktoś z Was zrobi programistę w 2 miesiące, bo jestem po kursie i wiem, że sukces jest jedynie wynikiem własnej pracy i poświęconego czasu i na pewno jest to dłuższy proces. Zdecydowałem się na symulację pracy z Great po rozmowie z Pawłem. Pozdrawiam Cię, Paweł, serdecznie. Paweł jest prowadzącym Great. Nie jest on tylko trenerem programowania, jest on praktykiem z doświadczeniem w kilkudziesięciu firmach. I Paweł przedstawił mi realny plan działania, jak będzie wyglądało moje przebranżowienie, jakie projekty muszę zbudować, co będę potrzebował na rozmowy kwalifikacyjne. I tak oto ruszyliśmy z pracą. Pracowałem w sześcioosobowym zespole nad 3 projektami. Podczas tygodnia pracy wydawaliśmy pull requesty z rozwiązaniami naszych zadań. I chcę tutaj zaznaczyć, bo to jest bardzo ważna rzecz, że Paweł wcielił się w rolę architekta i zlecał nam pull requesty, wyznaczał jakby kierunek projektu, ale same rozwiązania musieliśmy implementować, wymyśleć, wygooglować, znaleźć na Stack Overflow sami. Także nie było tutaj rozwiązań na tacy. Staraliśmy się odwzorować workflow takiego zespołu programistycznego. Po rozwiązaniu ticketa wydawałem pull requesta, który był sprawdzany i oceniany przez Pawła. I w momencie, gdy został ten ticket, ten pull request zaakceptowany, później na cotygodniowych warsztatach merge'owaliśmy i wyznaczaliśmy nowe tickety i kolejny kierunek naszych projektów. Podczas kursu w 100% skupialiśmy się na budowaniu projektów. Nie było tutaj zbędnej teorii, omawialiśmy tylko kierunek, omawialiśmy zadania i przekładaliśmy to na 100% praktyki.
I tak myślę, że jest to dobra analogia z jazdą samochodem, że nie nauczysz się jeździć samochodem od oglądania tego, jak ktoś to robi, od czytania opisów, jak to się robi, tylko od samej praktyki. I my właśnie tutaj w projekcie to robiliśmy. I tutaj przyda się dobry nauczyciel, który nie będzie ci dawał rozwiązania na tacy, tylko wskaże ci odpowiedni kierunek. I jeśli zostanie programistą nie jest łatwe, jak to kreują duże bootcampy, wymaga to dużo samozaparcia, cierpliwości i czasu. Jednak jeśli masz takie predyspozycje, to myślę, że Great jest świetnym wyborem dla Ciebie.